Martyna, widzimy się dzisiaj w Spale, tak jak mieliśmy okazję porozmawiać chwilkę na lotnisku. Nie zwalniacie tempa, cały czas ciężka praca. W międzyczasie ogłoszono troszkę te wagi olimpijskie. No i wyszło, że siedemdziesiąt pięć będzie mocno obsadzoną kategorią tutaj chyba.
No dokładnie, to będzie chyba jedna z bardziej u nas obsadzonych wag, bo tam będzie pewnie około pięciu czy sześciu mocnych zawodniczek, więc rywalizacja będzie duża.
Właśnie, na ile to wpływa na ciebie?
Dla mnie, dla mnie super, tak naprawdę. E, przynajmniej będzie, będzie wiadomo, że dziewczyna, która od nas po-, dostanie się na igrzyska, będzie naprawdę mocna.
Mhm. Tutaj w Spale zaczęłyście te przygotowania, za chwilę będzie start na Suzuki. Jak się czujesz przed tym startem na Suzuki?
E, bardzo dobrze. Cieszę się, że mogę się zmierzyć z tą Litwinką, z którą jeszcze nie miałam możliwości, e, boksować. Ona była też na Mistrzostwach Europy. Tam się akurat nie spotkałyśmy, ale fajnie, że będę miała okazję z nią, e, zaboksować teraz na Suzuki.
To będzie taki dobry przegląd przed Mistrzostwami Świata?
Na pewno. Na pewno to będzie bardzo wartościowa walka.
Nie czujesz się mocno zmęczona? No bo naprawdę jesteś aktywna od początku roku.
E, nie, jestem nakręcona trochę tym sukcesem, e, z Mistrzostw Europy, więc to daje mi też motywację do, do przyciśnięcia tego miesiąca jeszcze do Mistrzostw Świata.
No tam troszkę było to poprzekładane, to też mogło się pokrzyżować troszkę plany, ale widzę, że tutaj trenerzy mocno zareagowali, generalnie wiedzą jak co i, i chodzi o to, żeby was nie poprzemęczać, krótko mówiąc.
Dokładnie, wszystko mamy pod kontrolą, mamy, mamy jasno ustalony plan, wiem, wiemy co mamy robić, więc forma na pewno będzie dobrze zrobiona.
Ja jeszcze wrócę na chwilę do startu na Suzuki. Mówisz, że ta Litwinka to będzie dobre e, sprawdzenie formy. Jak te ostatnie parę dni przed Suzuki troszkę inaczej będziesz spędzać niż reszta kadry, bo, bo część kadrowiczek nie startuje, część startuje. Jak to będzie wyglądało?
Tak naprawdę nasze plany się jakoś nie różnią. Yy, Lecimy tak naprawdę tym samym planem, nie mamy jakiegoś, yy, stricte przygotowania pod walkę, więc tam, yy, mogę być troszeczkę zmęczona na tej walce, może albo inaczej, nie będę miała może takiej świeżości, yy, jak, jak ogólnie na, na walkach, gdy przygotowujemy się do, do, do walki typowo.
Mhm. Bo troszkę jesteś w innej fazie i teraz te mistrzostwa są w sumie najważniejsze, tak?
Tak, dokładnie. To jest...
Generalnie czego się możemy w sobotę, w niedzielę spodziewać?
Mam nadzieję, że fajnej walki. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Yy, Przeciwniczka jest mocna, doświadczona, ona już długo boksuje, wiemy mniej więcej jak boksuje, będziemy układać taktykę i, i, i boksujemy.